Prawdopodobnie każdy z Was słyszał w ostatnim czasie o Mikołaju Bagińskim, znanym szerzej jako Bagi. Założyciel projektu Dresscode występuje w Tańcu z Gwiazdami, tworzy ogromne wirale na TikToku, konfliktuje się z największymi polskimi twórcami, a zarazem nadzoruje wiele różnych biznesów i inwestuje w kolejne projekty. Jednak jak to wszystko się zaczęło, czym dokładnie zajmuje się Bagi i dlaczego tak wiele osób go nie lubi? O tym opowiemy sobie w dzisiejszym filmie. Mikołaj Bagiński zaczął na siebie zarabiać w bardzo młodym wieku, bo już w pierwszej klasie liceum, czyli kiedy miał około szesnaście lat. Był on wówczas znany na facebookowych grupkach związanych ze streetwearem, a dorabiał się na kupowaniu drogich, limitowanych ubrań i butów na tak zwanych dropach, sprzedając je później często z kilkukrotną przebitką.
A ile miałeś lat, kiedy zacząłeś zarabiać taki pierwszy hajs, który uznawałeś za spoko?
Myślę, że było stary w pierwsze liceum. Pierwsza liceum to myślę, że miałem z piętnaście, szesnaście lat, szesnaście lat.
Były koszulki Supremo.
No taki, taki vibe, no. Sprzedawałem koszulki Supreme, stałem po buty w kolejkach i tak dalej.
Doświadczenie w kupowaniu odpowiednich rzeczy, przewidywanie zainteresowań ludzi i dogłębna znajomość branży w tamtym czasie popchnęły go do stworzenia aplikacji Dropsy, która agregowała najlepsze okazje, premiery i dropy, a także newsy dotyczące streetwearu. Jak na dwa tysiące dziewiętnasty rok był to bardzo nowatorski pomysł, który okazał się strzałem w dziesiątkę. Aplikację pobrało łącznie kilka milionów użytkowników, a jej zyski w następnych latach wynosiły setki tysięcy złotych. Warto również wspomnieć, że Mikołaj nie zrobił tego oczywiście sam. W tym celu powstała spółka B M R Group, w której poza nim znajduje się również dwóch wspólników, a udziały Bagiego wynoszą czterdzieści procent. Mimo sukcesu aplikacji Mikołaj nie spoczął na laurach i już około rok później założył własną markę ubrań o nazwie Leeves. Przez większość czasu, mimo kilku przerw, prosperowała ona bardzo dobrze, a rzeczy spod szyldu Leeves nosiło między innymi wielu popularnych artystów, takich jak Oki, Young Igi, Young Leosia, O Co Chodzi, Julia Pośnik, Kacper Czyki, ekipa Gombao trzydzieści trzy, Viki Gabor i wielu innych. Mimo to wraz z początkiem bieżącego roku sklep został całkowicie zawieszony. Ostatni post na instagramowych profilach marki pojawił się siódmego stycznia, z kolei po kliknięciu w link do strony sklepu ujrzymy jedynie informację, że obecnie nie jest on już dostępny. Porzucenie tego projektu wynikało najprawdopodobniej z chęci rozwijania przez Mikołaja innych odnóg działalności, które mogły być jego zdaniem bardziej perspektywiczne i o których opowiemy więcej w dalszej części materiału. Wracając jednak do początków, w dwa tysiące osiemnastym roku założył on również swój kanał na YouTubie, gdzie publikował materiały związane ze streetwearem, jednak poza kilkoma wyjątkami nie przyjęły się one zbyt dobrze i zostały w większości ustawione na niepubliczne. Większy rozgłos influencer zyskał dwa lata później dzięki serii Sneaker Creeps, w ramach której odwiedzał znane osoby w branży i pokazywał ich kolekcje ubrań oraz butów. Wtedy również został opublikowany najpopularniejszy film na jego kanale, czyli Wizyta u Friza, który zebrał ponad milion wyświetleń. Co ciekawe, Karol Wiśniewski i jego projekt Ekipa był dla Bagiego ogromną inspiracją, o czym Mikołaj często otwarcie mówi, między innymi na wywiadach czy podcastach. On sam powiedział również, że chce być kiedyś najpopularniejszym influencerem w Polsce i zdetronizować tym samym Friza.
Bardzo to czuję w tym momencie, że chcę być najpopularniejszym influencerem w Polsce i, i na pewno no myślę, że influencerem, który używa bardzo mocno YouTube'a, o tak, do swojej jakby popularności.
Influencerem czy youtuberem?
Ale właśnie nie chciałbym, żeby to tak zabrzmiało, tak wiesz, że tak gołosłownie, stary. Ja naprawdę śledzę YouTube'a od bardzo dawna. To, co zrobił Friz, jakby ja śledzę Friza od stary momentu, kiedy on grał w Minecrafta. Znam każdy film na pamięć i realnie naprawdę jestem w stanie ci powiedzieć wszystko.
Okej.
Jakby nie ma rzeczy, która mi umknęła.
W drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Mikołaj wraz z Maciejem Sekulskim, znanym szerzej jako Maciek i Ubrania, zaczęli prowadzić podcast o nazwie Dress Code, który ukazywał się za pośrednictwem internetowego radia Newonce. Influencerzy opowiadali o tym, na czym znali się najlepiej, czyli o modzie, ubraniach, butach, aktualnych trendach i tym podobnych. Słuchacze mogli nawet dzwonić w trakcie na antenę, a prowadzący odbierali telefony i rozmawiali z widzami na żywo. Pojawiło się łącznie dziewiętnaście odcinków z ich udziałem, z czego ostatni na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kilka miesięcy później została ogłoszona pierwsza tak zwana trasa imprezowa Dress Code, nadal pod patronatem Radia Newonce. Bagi i Maciek wraz ze znajomymi, którzy pojawiali się na odcinkach wspomnianej wcześniej audycji, odwiedzali największe miasta w Polsce i imprezowali wraz ze swoimi fanami. Więcej o kontrowersjach z tym związanych opowiem w dedykowanym odcinku poświęconym w całości dress code'owi, który pojawi się na kanale już niedługo, dlatego subskrybuj już teraz, żeby go nie przegapić. Wracając jednak do Bagiego, Mikołaj bardzo szybko zauważył, że same imprezy nie wykorzystują w pełni potencjału drzemiącego w projekcie Dress Code, dlatego na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego zdecydował się na założenie kanału na YouTubie o tej samej nazwie. Od tego momentu stale pojawiają się tam materiały, które generują zazwyczaj między sto a pięćset tysięcy wyświetleń. Jak możemy wyczytać w K R S-ie, w firmie taką samą ilość udziałów posiadają trzy osoby, z czego jedną z nich jest właśnie Mikołaj Bagiński. To oni zarabiają bezpośrednio z projektu i dopiero w następnej kolejności rozliczają się z pozostałymi członkami, którzy są z nimi podpisani. W jednym z wywiadów zdradził on, że procent, który pobiera od twórców, jest niski, ale adekwatny.
To jest tak, że wszyscy inni twórcy są podpisani z wami, z waszą agencją.
Tak, dokładnie.
No i czy ten procent, który od nich bierzesz, jest wysoki czy niski? Bo są różne procenty, które biorą agencje.
No dobra.
I uważasz, że...
A ile, ile dla ciebie to jest wysoko, a ile to jest nisko?
No ja pamiętam, jak kiedyś był Team X, że oni oddawali tam sześćdziesiąt procent. Muszą poświęcić.
Myślę, że, myślę, myślę, że bierzemy niski slash adekwatny y, procent od naszych twórców i po prostu wymieniamy się tymi rzeczami, które możemy sobie dać nawzajem i staram się, żeby po prostu każdy czuł się jak najbardziej fair, będąc u nas dress, w dress code'zie. Ja inwestuję kasę w nowych pracowników, w osoby, które mogą pomóc naszym twórcom. Twórcy inwestują swój czas, aby rozwijać dress code, rozwijać siebie, żeby mieć super kampanię. Nie wiem, uważam, że to jest zajebiście wymienny deal po prostu.
Co ciekawe, Bagi zapytany o konkretną datę zakończenia projektu Dress Code odpowiedział, że nie ma takiego terminu. Jednak umowy z pozostałymi influencerami zawierane są na czas określony z możliwością ich przedłużenia.
Kiedy macie zakończenie tego projektu? Jest jakaś taka data, kiedy każdy by chciał iść w swoim kierunku?
Nie ma. Nie ma, to musiałbyś się twórców zapytać, w którym momencie chcieliby iść w swoim kierunku. Owszem, mamy umowy podpisane na bardzo konkretny czas, ale jesteśmy też już po Jakimś momencie, kiedy przedłużaliśmy na przykład umowy, bo wszyscy byli super happy i działaliśmy jakby z naszej współpracy, więc nie, nie ma takiego momentu, że ja mówię, dobra, tutaj działamy jeszcze pięć lat i za pięć lat każdy idzie do domu.
Dodatkowo niewiele osób o tym wie, ale sam kanał Dresscode na YouTubie nie zarabia na siebie z reklam. Co prawda wyświetlenia na nim są nie najgorsze, jednak nadal za małe, żeby zwrócić udział wielu osób, a także całej ekipy odpowiedzialnej za tworzenie pomysłów, produkcję, montaż oraz miniaturki. Filmy są tam tworzone bardziej w celu utrzymania popularności i świadomości wśród oglądających, a także łapaniu sponsorów, o czym opowiedział szerzej sam zainteresowany.
Content jako całokształt jest na pewno na minus, bo mamy dużo osób w content teamie. Przychody z YouTube'a są ok, ale to nie jest na tym poziomie, żebyśmy sobie zwracali. Niektóre odcinki myślę, że na pewno się zwracają, ale overall jak sobie patrzę, ile osób obsługuje nasze kan- nasz kanał dress code'owy główny, jeżeli o nim mówimy, no to, to wychodzimy na pewno na minus, no nie? Ale no jakby trochę kolejną wartością jest popularność, którą monetyzujemy w inny sposób jeszcze, no nie?
Pomimo tworzenia projektu Dresscode, Bagi nie porzucił oczywiście swoich indywidualnych profili w mediach społecznościowych. Cały czas tworzył on treści na TikToku, wypuszczając niekiedy bardzo wiralowe filmy, takie jak materiały scenkowe pokazujące prawdziwe myśli pracowników sklepów, czy też testy jedzenia wraz z inną członkinią Dresscode'u, a dokładniej Ines Lis. Warto nadmienić, że częste nagrywki z influencerką spowodowały, że wielu widzów shipowało ich ze sobą i stale dopytywało w komentarzach, czy są oni razem, czy czują coś do siebie i tym podobne. Bagi z Ines oczywiście zdawali sobie z tego sprawę i specjalnie podkręcali filmy w tym kierunku, co przekładało się pozytywnie na ich popularność. Inne zdanie w tym temacie mieli natomiast stali widzowie, których sztuczne shipy ze strony influencerów zwyczajnie męczyły. Mimo to Mikołaj wykorzystywał to na swoją korzyść i wrócił nawet po przerwie na swój YouTube'owy kanał, gdzie rozpoczął wraz z Ines serię filmów, gdzie podróżowali kamperem i testowali jedzenie w różnych miastach. Format ten ostatecznie przerodził się w osobny kanał na YouTubie o nazwie Koleżanka Zapłaci, co nawiązuje oczywiście do słynnych słów, które padały z ust Bagiego na wielu TikTokach nagranych z Ines. W marcu bieżącego roku na TikToku Bagiego zaczęły pojawiać się materiały przedstawiające poszukiwania domu na wynajem, który miał służyć jego nowemu projektowi. Dużą uwagę widzów przykuła wówczas agentka nieruchomości, która oprowadzała Mikołaja po potencjalnych domach, jednak robiła to w bardzo specyficzny sposób, chodząc w lekko wyzywającym stroju oraz rzucając dwuznacznymi tekstami.
Musicie koniecznie wypróbować, bo to każdy, żeby zobaczyć, jak się wypróbować łóżko.
Że, że, że wypróbować.
Co tak robi?
Ja zobaczę sobie. Nie no, myślę, że jest spoko.
I co?
Też jakieś dziewczyny będą mieszkać, więc też nam zależy, żeby...
A, jakie dziewczyny?
No różne, u nas taka Sonia na przykład, Ines. Ale dobra, to może...
Okej, to jesteście zajęci.
Ja tak, ja tak.
Ja nie, ja, ja nie mam dziewczyny na przykład.
A, okej.
Ale dobra, ale może to nie...
Nie, nie na dzisiaj.
Tak.
No, zawsze możemy się jutro spotkać wieczorkiem.
Nie, no tak. Po, podpisać umowę na przykład.
Kolejny materac do wypróbowania,
Okej.
Mhm.
jeśli macie ochotę.
To może Michu usiądziesz, zobaczysz?
Nie, ja, ja, ja mogę postać.
Nie, no usiądź, zobacz. Nie wiem.
Ja ci nic nie
No. I co, jest git?
Co prawda, co prawda lubię łysych, ale wiesz.
Ludzie w komentarzach pisali wprost, że pani myślała chyba o innym nagrywaniu, czy też, że było to traumatyczne bądź niezręczne doświadczenie. Ostatecznie jednak okazało się, tak jak przy wielu innych ruchach influencera, że to wszystko było odpowiednio przekalkulowaną ustawką. Pani Kasia okazała się być w rzeczywistości aktorką Anną Płociniczak, występującą wcześniej w kilku znanych polskich filmach, w tym także produkcjach Patryka Vegi. Ona sama skorzystała także na fali popularności po TikTokach Bagiego i założyła konto nawiązujące nazwą do jej odgrywanej postaci. Wracając jednak do Mikołaja, poszukiwania lokum skończyły się bardzo szybko i już po kilku dniach opublikował on film informujący o wynajmie miejsca przypominającego trochę stare domy ekipy Friza o wartości aż czterech milionów złotych. Projekt został nazwany dumnie Chata Bagiego, jednak jak się później okazało, był on jedną z najbardziej nietrafionych inwestycji influencera. Mikołaj w nowym domu nagrał łącznie trzynaście filmów na YouTube'a, zrobił kilka transmisji na żywo oraz stworzył parę wiralowych TikToków, jednak na tym tak naprawdę się skończyło. Jak sam wspomniał na wywiadzie, zwyczajnie przerosła go presja związana z codziennym tworzeniem kontentu. Myślał co prawda o powtórzeniu w pewien sposób sukcesu domu ekipy Friza i wynajmie z innymi influencerami wspólnego lokum przez rok, jednak postanowił się z tego wycofać po niecałych dwóch miesiącach.
Czy chata Bagiego jeszcze jest, czy już jej nie ma?
Nie, chaty Bagiego już nie ma.
A co się z nią stało?
Po prostu odpuściliśmy ten projekt, prowadziliśmy chatę Bagiego przez ponad miesiąc, prawie dwa miesiące. No i my od początku mieliśmy tą chatę wynajętą na bardzo konkretny okres czasu, także po prostu lecimy dalej.
Ale że uważasz ten projekt jako udany, średnio udany czy nieudany?
Myślę, że coś w połowie. Bardzo dużo mi ten projekt dał. Myślę, że na pewno wskoczyłem tak trochę level wyżej, jeżeli chodzi o jakieś zasięgi i, i, i rzeczy, które robię w internecie. Natomiast myślę, że rozpoczynając ten projekt, uważałem, że pójdzie on, na przykład, nie wiem, że będę może go prowadził przez rok, że może przedłużę tą chatę i tak, i tak dalej. Ale no nie udało się to. Myślę, że trochę psychicznie mi to dojechało, że naprawdę cisnąłem ten content, siedziałem tam w tej chacie, cały czas to robiłem. Często od szóstej przyjeżdżali ludzie na jakieś wywiady, potem kończyliśmy o drugiej, trzeciej w nocy live'a, ja bardzo mało spałem, źle jadłem, źle się prowadziłem, mało treningów, no i to źle na mnie wpłynęło.
Influencer przyznał, że projekt organizacyjnie miał szansę się udać, nawet pomimo ogromnego miesięcznego czynszu wynoszącego aż dwadzieścia pięć tysięcy złotych, jednak ostatecznie czuł się na tyle przebodźcowany, że odpuścił ten temat całkowicie.
A poza kwestiami psychicznymi, czego jeszcze zabrakło do tego pełnego sukcesu?
Kurczę, no nie wiem. Myślę, że organizacyjnie bardzo się staraliśmy, żeby to, żeby to fajnie wyszło. Miałem super team dookoła siebie, więc myślę, że głównie te kwestie z moją głową, takie, że już w pewnym momencie czułem się tak bardzo przebodźcowany tam, że uznałem, że okej, to jest pora, żeby powiedzieć stop. Myślę, że jakbym to cisnął dalej, to zasięgowo by to szło coraz wyżej, ale gdzieś pewnie trzeba postawić tą granicę zdrową.
W temacie Bagiego warto również wspomnieć o tym, jak w ostatnim czasie spełniał się jako przedsiębiorca. Poza tworzeniem kontentu, co widzimy na co dzień w mediach społecznościowych, Mikołaj działa zakulisowo także przy innych projektach, o czym wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy. Przykładowo marka Blair, która od początku jest kojarzona z osobą Miłosza Kuleszy, innego członka Dress Code, tak naprawdę należy do firmy Phantom Label, w której sam Miłosz nie posiada żadnych udziałów, z kolei Bagi ma tam aż czterdzieści siedem procent. W Żeby ten materiał był kompletny, trzeba oczywiście wspomnieć o charakterystycznych gwiazdkach, które Bagi nosi od kilku miesięcy na twarzy. Są to tak naprawdę plastry na wypryski, które od lat są popularne w krajach azjatyckich, a od niedawna także zaczęły pojawiać się w Stanach Zjednoczonych, a ostatecznie w Europie. Przez to, że Mikołaj jest jednym z pierwszych influencerów płci męskiej w Polsce, którzy pokazują się z nimi w przestrzeni publicznej, to wspomniane gwiazdki mocno przylgnęły do jego wizerunku, polaryzując tym samym widownię. Wiele osób krytykuje go za to w komentarzach, twierdząc, że jest to zwyczajnie niemęskie. Sam Bagi obrał taktykę podkręcania tego tematu do tego stopnia, że na oficjalnych zdjęciach promujących jego udział w siedemnastej edycji programu Taniec z Gwiazdami, pomimo możliwości charakteryzacji, retuszu i zakrycia w ten sposób potencjalnych niedoskonałości, zdecydował się na zostawienie czarnej gwiazdki na twarzy. Afera gwiazdkowa dotknęła także na swój sposób nawet Young Multiego, który na jednym z live'ów został poinformowany przez widzów o rzekomej nominacji ze strony Dresscode'u do przyklejenia sobie wspomnianego symbolu na twarz, na co zareagował następującą ripostą.
Dresscode cię nominowali do naklejenia gwiazdki na mordę. Niech se k***a nakleją plaster na buzię, żeby już więcej nic nie mówić.
Mikołaj oczywiście nie zostawił tego bez odpowiedzi i niedługo później opublikował na swoim Instagramie film sprzed kilku lat nagrany właśnie z Young Multim, który został poproszony wówczas o pozdrowienia na materiale.
Multi, dawaj multi, wielkie k***a pozdro! Wielkie k***a pozdro! Pozdro!
Kilka tygodni temu influencer został nawet zapytany o kwestię gwiazdek podczas wywiadu przy okazji Tańca z Gwiazdami, gdzie odpowiedział, nawiązując między wierszami właśnie do osoby Young Multiego.
Co ty sądzisz o krytyce gwiazdek na twarzy? Bo ludzie mówią, że to jest niemęskie i jak byś odpowiedział na to, bo ty je nosisz często.
No kurde. Noszę, noszę, no nawet mam tutaj ze sobą. Kurde, no jest to taki ciężki temat, nie? Ostatnio mnie bardzo dojeżdżają, że noszę gwiazdki na twarzy, ale ja po prostu leczę moje pryszcze w taki sposób. Nie wiem, co mam ci powiedzieć. No widziałem jakieś, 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 jakieś z Twitcha ludzi, co tam komentują, że noszę te gwiazdki. Uśmiecham się do tego serdecznie i we wrześniu na pewno trochę więcej o tych gwiazdkach będzie.
A będą gwiazdki w tańcu z gwiazdami? Będziesz z tym tańczył czy nie?
Rozkminiam to jeszcze, jeszcze nie wiem. Muszę się Madzi zapytać. Madzia jest dla mnie taką osobą, której się pytam, czy właśnie to jest spoko, czy to nie jest spoko. Jak Madzia powie, że mogę, to będę tańczył w gwiazdkach.
Aktualnie o Bagim w mediach społecznościowych zrobiło się trochę ciszej za sprawą jego zaangażowania w przygotowania do występów w Tańcu z Gwiazdami. Influencer traktuje ten temat bardzo poważnie i jak sam mówił, poświęca temu większość swojego wolnego czasu. W jednym z najnowszych wywiadów udzielonym dla Faktu zdradził również, że od ponad roku można powiedzieć, że jest on milionerem.
Powiedz mi jeszcze w takim razie wspomnieć o swoich firmach. Jesteś no, młodą osobą. Pamiętasz, kiedy na twoim koncie zobaczyłeś pierwszy milion?
Kurde, jakie pytanko. No jakiś czas temu tak było, ale w ogóle nie na prywatnym, tylko na firmowym to było i już jakiś czas temu, ale nie powiem ci dokładnej daty, no ale na prywatnym nigdy nie widziałem miliona na przykład. I to jest ciekawy temat.
To ile miałeś lat?
Nie wiem, nie jestem w stanie ci powiedzieć, nie wiem, z, z dwa lata temu, rok temu, nie wiem, nie pamiętam dokładnie.
Z kolei jeśli chodzi o najbliższą przyszłość po programie, to zamierza on stale tworzyć content i działać w mediach społecznościowych, ciągle reinwestując w to pieniądze.
Ale, ale tak jak mówię, to jest ciekawy temat i to jest rzecz, którą też mówię mocno w swoich social mediach, że ja bardzo reinwestuję cały hajs, który zarabiam i tak jak się ludzie mnie pytali, co zrobię z wygraną, co zrobię z kasą tutaj, że kampanię, ile zarabiam i tak dalej, ja to wszystko ładuję z powrotem w moje firmy i chcę, żeby ta kasa się mieliła, zatrudniać ludzi, robić jeszcze większe rzeczy, zatrudniać ludzi, żebym mógł robić jeszcze większe rzeczy, inwestować w content i tak dalej. I to jest prawda.
Na sam koniec został on także zapytany o cel, dla którego tak bardzo chciał się znaleźć w Tańcu z Gwiazdami, skoro nie są nim pieniądze, na co odpowiedział w następujący sposób, nawiązując także do pozostałych swoich działalności.
No właśnie, czyli, czyli tutaj ta wygrana was pieniężna nie interesuje najbardziej w tym programie, tylko co właśnie? Po co tutaj przyszedłeś do programu?
Kurczę, no super byłoby też wygrać hajs, wiadomo, dwieście koła piechotą nie chodzi, to jest mega dużo kasy. Natomiast co nas najbardziej interesuje? No interesuje nas cała ta przygoda. No i dla mnie to w ogóle jest takie życiowe trochę motto, że tak samo jak się ludzie mnie pytają, po co robię te wszystkie swoje biznesy, po co robimy dress code, po co robię moją aplikację, po co robię marki odzieżowe, po co robię jakieś, no wszystkie projekty, które robię, ja nie robię ich po to, żeby finalnie wypłacić sobie dużo kasy. Czuję, że to jest super wypadkowa tego wszystkiego, ale czuję, że najfajniej się w to wszystko przechodzi w momencie, kiedy jaracie cały proces. I myślę, że w Tańcu z Gwiazdami trochę tak jest, jak co niedzielę masz fajny nowy odcinek, do którego możesz inaczej podejść, inne stroje, inna jakaś fajna rozkminka, możesz siedzieć, rozkminiać, jechać. Ja cały czas jeżdżę samochodem, rozmawiam z czatem G P T, mówię, dobra, kurde, że teraz zrobimy to, zrobimy tamto, takiego TikToka nagram, coś tam, że to mnie tak jara po prostu, że ja nie jestem w stanie spać po nocach. I myślę, że cały program ogólnie da mi bardzo dużo. Przede wszystkim myślę, że tak mentalnie bardzo się, się, się zbuduje.